Obchodzone ostatnio urodziny patrona i święto szkoły to nie jedyne uroczystości, jakie pierwsze liceum ogólnokształcące dwujęzyczne imienia Mikołaja Kopernika zaplanowało w 2025 roku. A jest to rok wyjątkowy, ponieważ najstarsza szkoła średnia w naszym powiecie, którą ukończyło niemal 10 tysięcy osób, funkcjonuje już 80 lat. A okrągły jubileusz to doskonała okazja, aby zorganizować kolejny w historii Kopernika dziewiąty zjazd absolwentów.
2025 rok to jest nasz wielki jubileusz, 80-lecie istnienia naszej szkoły. Nasza szkoła została powołana w 1945 roku i tak naprawdę w roku szkolnym 2025-2026, czyli już we wrześniu, wchodzimy w ten 80. rok istnienia naszej szkoły. W październiku chcemy już po raz dziewiąty zorganizować zjazd absolwentów. Będzie to 11 października, będzie to sobota, zjazd absolwentów i bal absolwentów. Także z tego miejsca chciałbym zaprosić naszych absolwentów do tego, żeby się zapisywali. Wszystkie informacje udostępnimy na naszej stronie, również formularz zapisów. No i mam nadzieję, że będziemy mogli razem świętować już za te kilka miesięcy.
Tak jak 10 lat temu, obchody będą składały się z części zjazdowej, czyli poprzedzonej przemarszem przez miasto, uroczystości w szkole oraz balu absolwentów, który odbędzie się wieczorem w jednym z kołobrzeskich hoteli. Ale pomimo, że zjazd odbędzie się dopiero w październiku, to już ruszyły przygotowania do tego wydarzenia. A wczoraj odbyło się pierwsze spotkanie organizacyjne, w którym oprócz dwóch dyrektorów, obecnego i emerytowanego, wzięli udział absolwenci szkoły z różnych roczników i pokoleń.
Przez lata pracy w szkole takich imprez organizowaliśmy tutaj kilka. No i to taka dobra tradycja tej szkoły. Ja akurat organizowałem pierwszy zjazd w czasie, kiedy tutaj pracowałem, to było 55-lecie. W tym roku obchodzimy 80-lecie, a więc kilka tych takich okrągłych jubileuszy miałem przyjemność organizować. No, to myślę jest świetna tradycja, bo ona buduje taką historię szkoły, ale też tożsamość i wiąże pracowników tej szkoły, nauczycieli, a przede wszystkim uczniów, a później absolwentów. No i z tego, co pamiętamy z poprzednich tego typu imprez, bardzo chętnie przyjeżdżają na te jubileusze troszeczkę starsze roczniki. Ci uczniowie, którzy kończyli szkołę kilka, czy tam ewentualnie kilkanaście lat temu, oni jeszcze nie czują tej potrzeby, żeby odwiedzić stare mury, ale ci troszeczkę starsi rzeczywiście przyjeżdżają tu bardzo często i mam nadzieję, że podczas tegorocznego zjazdu również tak będzie i ta rzesza absolwentów liczna tą szkołę naszą odwiedzi.
Zjazd absolwentów to także wyjątkowa okazja do wspomnień.
Na pewno teraz już same dobre.
Z perspektywy czasu, no jedyne marzenie to wrócić do tych lat licealnych, bo jednak to był chyba taki do tej pory najpiękniejszy, najweselszy i najmniej taki martwiący, no bez zmartwień okres, o tak. Przyznam, że jakiś czas temu z koleżanką spotkałyśmy się na kawie i właśnie wspominałyśmy czasy liceów i tak myślałyśmy, że byłoby fajnie się spotkać, zapytać, co robią ludzie, z którymi widywałyśmy się na korytarzach szkolnych. Po prostu byłoby dobrze ich zobaczyć, czy układa im się życie i powrócić na chwilę po prostu do szkolnych murów, do ławek szkolnych i poczuć to chociaż jeszcze przez chwilę.
Same dobre. To była wspaniała szkoła. Miałem to szczęście też, że miałem bardzo fajną klasę. Do dzisiaj jesteśmy w kontakcie z dużą częścią tych osób, ale wydaje mi się, że szkoła i klimat tej szkoły miały duży wpływ na to, że te przyjaźnie były takie fajne i przetrwały do dzisiaj. Także jestem bardzo szczęśliwy, że mogę tutaj być i pomagać w organizacji zjazdu absolwentów. Myślę, że dla większości osób, ja akurat zostałem w Kołobrzegu, więc ja tu jestem na bieżąco, tą szkołę widzę codziennie i mogę spotykać ludzi, natomiast większość z nas się rozjechała po Polsce albo po świecie i wydaje mi się, że to jest taka okazja, żeby się po prostu spotkać po latach i ten klimat sobie przypomnieć.
Jakie wspomnienia pan ma zachowane związane z Kopernikiem?
Ze szkołą mam najlepsze wspomnienia, największe przyjaźnie, które do dzisiaj kontynuujemy, spotykamy się. Niestety nasi nauczyciele w większości zmienili stan. Nie są już osobami albo żyjącymi, albo z którymi można nawiązać kontakt, ale to były najlepsze chwile, to przeżywaliśmy pierwsze miłości, pierwsze przyjaźnie, które są chyba najważniejsze w życiu, bo dzięki temu możemy się spotkać. Jak się spotykamy, to nie ma żadnych trudności w nawiązywaniu interakcji i wszystko, co najlepsze w tej szkole mnie w życiu spotkało. Do dzisiaj z sentymentem, jak przechodzę, to patrzę na czerwony Kopernik, bo jak ja zaczynałem, to jeszcze szkoła nie była bezimienna, nie miała nawet imienia.
Warto też dodać, że z okazji jubileuszu powstaje podobnie jak 10 lat temu księga pamiątkowa.
Chcielibyśmy również zachęcić naszych absolwentów do tego, żeby podzielili się z nami swoimi wspomnieniami, zdjęciami. Na naszej stronie w zakładce Jubileusz będzie też informacja i będzie też podany adres mailowy, gdzie będzie można przysyłać swoje wspomnienia, zdjęcia, będzie można też je nagrać w jakiejś formie, dlatego że po pierwsze przygotowujemy jak zawsze z takiej okazji księgę pamiątkową, która będzie, oprócz tego, że będzie jak zawsze zawierała listę absolwentów, czyli taką najbardziej aktualną, a tych absolwentów już jest kilka tysięcy, będą tam też wspomnienia nauczycieli, Będą też takie rozmowy międzypokoleniowe, ale również chcemy, żeby tam się znalazły wspomnienia absolwentów. Także zachęcamy do tego, żeby absolwenci podzielili się swoimi wspomnieniami czy swoimi zdjęciami i nam je przesłali.
A przesłać je można na specjalny adres wspomnienia@elokopernik.pl. Szczegółowe informacje na temat zjazdu można znaleźć na stronie www szkoły w zakładce Jubileusz.